Dwóch motocyklistów w Polsce we Wrocławiu świętuje pierwszy niezwykle ciepły dzień lutego i cieszy się wspaniałą pogodą do jazdy. Wydarzenie było tak wyjątkowe, że zwróciło uwagę zagranicznych mediów.
Two motorcyclists in Wrocław, Poland, celebrate the first unusually warm day of February and enjoy great riding weather.
Deux motocyclistes à Wrocław, en Pologne, célèbrent la première journée inhabituellement chaude de février et profitent d'un temps magnifique.
Zwei Motorradfahrer im polnischen Breslau feiern den ersten ungewöhnlich warmen Februartag und genießen tolles Fahrwetter.
波兰弗罗茨瓦夫的两位摩托车手庆祝二月第一个异常温暖的一天，并享受骑行的好天气。
My życzymy wszystkim motocyklistom dobrej słonecznej pogody i bezpiecznego sezonu. Do zobaczenia.